To mnie dzisiaj napisał jakiś profil założony k***a, trzy dni temu, nie? Cześć, jesteśmy nową federacją freakfightową w Polsce. Chciałabyś może u nas zawalczyć? Oferujemy puchar za zwycięstwo, o ile uda ci się wygrać, i dziesięć tysięcy złotych gaż. Zawrotne pieniądze są mi oferowane, mówię wam. Worth, no, jak ja w High League'u nie chciałam k***a walczyć. Więcej nie jesteś warta, to bierz. A, jestem więcej warta. Dniówkę twoją ci oferują? Że dniówkę to nie, ale tygodniówkę?
Kanały tworzące prosty content rozrywkowy mogą mieć C P M nawet na poziomie trzech do pięciu złotych za tysiąc wyświetleń.
Jak się to liczy? Jakie się ma C P M-y? Jeżeli ty, ty, tyle wyświetleń generuje taki pieniądz, sześć złotych mam za tysiąc wyświetleń. To chyba chujowo, czy dobrze? Już się zgubiłam. Ty, ale ja nie wiedziałam nawet, że ja prawie milion wyświetleń robię na YouTubie w miesiąc. To jest jakieś pojebane. Chyba muszę dać podwyżkę montażyście. Pokaż przychody. Takie mam. Z tego co liczyliśmy, to za osiemset pięćdziesiąt siedem wyświetleń, jak jest tyle pieniążka, to wychodziło nam, że sześć złotych za tysiąc wyświetleń mam. A u ciebie jak, Rybson? YouTube? Zwraca ci się chociaż montażysta? No i co? I Rybson przyszedł tylko zapytać, kurwa, ile siana zarobiłam i spierdolił i nawet mi nie odpowie, ile on? Ale bezczelny to jest. Ale bezczelny. Nie wiem, no piszę do tego Rybsona, bezczelny on jest, kurwa. Ty, Rybson, ale ty bezczelny jesteś, wiesz? Przyszedłeś, zapytałeś, ile siana koszę, a potem kurwa co? Poszedłeś w nawet nie odpowiedziałeś mi, a ile ty zarabiasz, albo coś, jakaś rozmowa, cześć, pa, chuj w dupę, no nie wiem. Zastanów się nad sobą. Już któryś raz mu zwracam na to uwagę. Nie lubię tego strasznie. Halo?
Burgera jadłem, miałem palce brudne, poszedłem, no to się pyta, no to się nie wpierdalał, nie?
Aha, czyli to, żeby napisać, ile ja zarabiam, to miałeś czyste palce, ale to, żeby odpisać mi na pytanie, to już kurwa miałeś ujebane, tak?
Dobra, przyznam się szczerze, no poszedłem, nie? Powiedziałem tak, ja pierdolę, ale zarabiam, piję się.
No ja wiem, że poszedłeś, już któryś raz to robisz. A ile zarabiasz z YouTube?
Nie wiem, szczerze mówiąc, tutaj chyba nie, nie wchodzi, mam uczucie, z Twitcha zarabiam.
Mhm.
Chodzi ci?
No.
Mój rekord z Twitcha to jest siedem.
Także...
Najgorzej miała Hania, która w pewnym momencie od zbyt dużej ilości wrażeń, zmęczenia i stresu dostała ataku paniki. Na całe szczęście szybko poradziła sobie chwile, których nie ma co się wstydzić.
Niefortunne, bardzo niefortunne. <laughs> Bardzo proszę, short, nie robić z tego miniaturki, nie wrzucać tego na YouTube i bez tytułu coś jej pociekło po brodzie, proszę, wiem, że jesteś do tego zdolny, ale aż takich clickbaitów nie potrzebujemy. Także short, nie.
Ogromny scam, którego twarzą był Logan Paul. Ludzie, a w szczególności jego fani, w finale stracili miliony dolarów.
Boże, jak ja sobie przypomnę, jak mi proponowali, żebym została twarzą jakiegoś N F T, ktoś mi tłumaczył, jak działają te blockchainy. Ja się z tym panem umawiałam, żeby, żebym ja podjęła współpracę, ja muszę coś rozumieć. On siedział ze mną trzy razy chyba, po półtorej godziny i tłumaczył mi, czym są blockchainy, i jak to działa i dlaczego ja mam zarabiać na tym, że ktoś coś kupi w internecie. A dla mnie to wydawało się tak bez sensu, że ktoś ma sobie kupić prawa do klipa. Każdy i tak może obejrzeć, ale on będzie miał prawo do tego klipa. Mówię, kurwa, przecież to jest tak bez sensu, nie rozumiem tego. Jakby nie czułam sensu, no nie? Dlaczego to miałoby być fajne? Wstawiam na Instagram fotkę, wstawiam jakąś fotkę, nie? I ktoś kupuje sobie prawo, że to jest jego fotografia. No zajebiście, ale ona dalej jest kurwa na moim Instagramie, dalej każdy ją ma zoba- może zobaczyć, każdy może zrobić jej screena. Jakby ty masz jakiś tylko pierdolony certyfikat. Pojebany, nie? Oferowali tam jakieś zajebiste pieniądze. Ja mówię tak. Chyba nie mam widzów debili, którzy kupiliby kurwa prawo do klipa albo prawo do zdjęcia. Więc po chuj, więc uznałam, że jesteście na to za mądrzy i nie wzięłam tej współpracy i bardzo się z tego powodu cieszę. Tak, dla mnie też nazwa N F T brzmi jak scam, no. Ale wtedy był taki straszny boom na to N F T. Były to jakieś misie N F T, jakieś te kurwa miłości N F T, jakieś... Wszystko było N F T. A ja siedzę i mówię, ja tego kurwa nie rozumiem, może ja się starzeję, może ja świata już nie rozumiem. Na chuj komuś ktoś by miał to kupić, a okazało się, że dużo ludzi tego nie rozumie. Jedynym moim skokiem na siano i takim nieprzemyśleniem tematu była chyba współpraca z Keydropem. Jak usłyszałam, ile mogę na tym zarobić, to mówię, kurwa, zajebisty deal, biorę, nie? Totalnie analiza tam nie poszła. A później jak się dowiedziałam, ile wy wydaliście pieniędzy, rejestrując się z moim kodem, a ile ja za to dostaję, ja dostawałam dużo, dużo więcej niż wy tam nawet wydaliście, ale i tak wy dużo wydaliście, to miałam takie, kurwa, to jest jakieś dziwne. To nie jest możliwe, żeby im się opłacała współpraca ze mną, jeżeli ja widzę na papierze, że na tej współpracy są stratni. No właśnie ja korzystałam kiedyś bez współpracy z Keydropa. Chciałam mieć skiny do C S a i otwierałam sobie skrzynki, żeby mieć skiny na C S a. I tak samo braliśmy skinki do C S a i rozdawaliśmy je widzom w konkursach takich mniejszych. Było ban czy szpan. Cute, mega cute odcineczek. Taki ten, nie wiem ilu, ilu z was na przykład jest z Krakowa, ale w Krakowie, w okolicy Galerii Krakowskiej jest bardzo dużo bezdomnych. I zawsze po, po szkole, bo ja tam chodziłam niedaleko do liceum, po szkole zawsze jak gdzieś tam szłam na pociąg do galerii, to bardzo często spotykałam takich bezdomnych. Zawsze jeżeli ktoś mnie prosił o pieniądze i miałam na tyle czasu, bo tam zwykle godzinę nawet potrafiłam czekać na, czekać na pociąg, nie? Ktoś mi mówi o pieniądze, to ja mówię, że, że nie, że pieniędzy nie dam, ale jeżeli potrzebne jest jakieś jedzenie albo picie, to pójdziemy do sklepu. I kurwa nie zliczę ile razy byłam z takim bezdomnym w sklepie i mówiłam mu, wybierz sobie co chcesz. I ci ludzie najczęściej co brali, to była kurwa bułka, jakieś masło i plaster szynki. Serio, jak ktoś was prosi o pieniądze, ja bym nie dawała pieniędzy, ale jeżeli macie na tyle czasu, żeby podejść z kimś do sklepu, to idźcie do sklepu i kupcie najbardziej podstawowe produkty i naprawdę, bo to nie jest, nie jest nic takiego, kiedyś wam może braknąć. Nie, to ja alkoholu nie kupuję. Ja mam uraz, bo raz y, byłam na tym, też byłam na dworcu i podszedł do mnie pan i powiedział, że brakuje mu chyba dziesięć złotych do biletu, że utknął tutaj, że stracił portfel i nie może wrócić do domu. Ja mówię, o kurwa, no to jasne, dam ci dychę na ten. I byłam tydzień później i ten sam gościu, któremu wtedy brakowało dychę do biletu i nie mógł wrócić do domu, był i nie, nie rozpoznał mnie i znowu podszedł do mnie z tą samą historią. Ja mówię, o ty kurwa gnoju, o ty kurwa gnoju. Ten od biletu dalej zapierdala po dworcu. Co za Ja już więcej nie ten, nie daję nikomu pieniędzy. A nawet jakby ktoś mnie teraz poprosił o dychę na bilet, to bym powiedziała, chodź do kasy, idziemy ci kupić kurwa ten bilet, nie? No tak, ale bilet można, mogą zwrócić i dostać kasę z powrotem. To bym z nim stała na stacji, aż by tam kurwa wsiadł do pociągu.
Chodź zjedz coś słodkiego. A tu jeszcze masz te ziuty. Kurwa, ile tego jest. Dobra, zaufaj mi ze smakiem. Dawaj, zamknij oczy.
Nie, bo ty mi dasz tego niedobrego, co go do...
Zamykaj oczy. No, ale kwestia zaufania, zamknij oczy.
Nie! Ale stary, ty sam nie wiesz, co tam jest.
Z zamknij oczy, zamknij oczy.
Nie.
A leci samolocik, leci samolocik.
Mm-mm. Nie.
No ej, zamykaj te oczy.
O, dasz mi tego z tym! Z rodzynką!
Zamykaj gały. Chuj jeszcze. A to jest z rodzynką? Patrz, taki ci chciałem być. I zaraz sprawdzę.
Ale nie wiemy, co jest w środku.
Żałuj. I widzisz? I zobacz. No, spróbuj się. No spróbuj, bo dobre.
Gorzka czy słodka?
Takie byś dostała normalnie, zdziwiona, a tak to to co? Masz, zero zaufania. Co, nie smakowało?
Nie.
No to zamknij oczy teraz, dawaj.
Nie chcę już znowu, proszę.
No dobra. Ho, oj, to będzie bardzo dobre. Za, dawaj, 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 dawaj. No spróbuj.
Nie chcę!
No spróbuj.
Nie!
Zamknij oczy.
Nie.
No pokażę tym, jaki... Nie pok... Zobacz, zobaczcie, patrzcie, jakie ładne. Mega smacznie wygląda, nie? No co podglądasz? Jedz. Am, ho, działaj.
Co było w środku?
Nie wiem.
Ja też nie.
Biała czekolada mleczna. A czy biała czekolada na zewnątrz, czy w środku mleczna? Dawaj inne, inne, inne.
Nie, jak już nie chcę! Jest sprawa, bo podoba mi się dziewczyna, a wybrała innego. Jebać ją, czy dalej, czy dalej walczyć? Bez jej zgody nie możesz nikogo jebać. Nie wolno. Możesz się dalej starać, ale powinieneś też uszanować jej decyzję, bo rozumiesz, że jeżeli ona wybrała innego, to możesz ty jej się po prostu nie podobać. Możesz nie być w jej guście.
Ja natomiast przejdę do karty graficznej, mogę sobie otworzyć.
No pewnie, że możesz otworzyć. Ziemniak jaki był podjarany, że sobie może otworzyć tą kartę. Ja tak strasznie się wzbraniałam przed tym, żeby otwierać tą kartę. Tak mi się nie, nie chciało tego robić. Jeszcze kot na niej spał, cały czas miałam na nią wyrąbane, a ziemniak... O, karta, karta, muszę otworzyć.
Żadnego k***a basenu. Znowu. Dobra, nie już nie rób. Kurwa! Dobrze, nie Co ci powiedziałem? Kurwa! To wody wylej. Chora jesteś, dziewczyno! Chora jesteś, k***a, dobrze!
Co to w ogóle za abstrakcja? Chłop zrobił basen w piwnicy. Przyszedł ojciec, zaczął się na niego drzeć i go wyzywać, a ten siada i je buraki ze słoika. Jakby ktoś mi powiedział, że coś się takiego stało, to powiedziałbym hehe, dobre, nie? Ale to jest kurwa nagrane. Jakby, ile on ma lat, ten, ten tazy? Chodziło mi o to, czy jest dorosły, czy niedorosły. A, w, na kurierce pracuje, okej. Dorosły widać chyba. Ja tam nie oceniam ludzi po wyglądzie i przede wszystkim nie oceniam ich wieku po wyglądzie. Nie mam do tego prawa.
I mogliśmy w tym kawałku usłyszeć taki oto wers.
Czego chce ode mnie Żulczyk, czemu nastrój sam trzymam jak Mariusz Jop, Mariusz Jop.
Wers oczywiście odnosił się do sytuacji z dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie podczas meczu między Wisłą Kraków a Cracovią Mariusz Jop strzelił gola samobójczego. No i Mariusz Jop na tyle się tą sytuacją rozeźlił, że zdecydował się pozwać rapera o naruszenie dóbr osobistych.
O kurwa, no przecież jesteś osobą publiczną, to jest historia jakby publiczna, no. A też nie ma czegoś takiego, co... Nie wiem, czy było o tym głośno w przypadku Maty, I tego, jak nagrał ten kawałek, co Jacek Górski, Kurski chuj dziąsło. Że to nie było zniesławienie, bo chuj w dziąsło to chyba nie była obraza, ale też dlatego, że nie wiem, pamiętam, że coś było, że coś takiego, że jakby artysta jak w y, utworze albo coś takiego, chyba, chyba ta licencja, no, nie wiem, czy to nie jest fake, czy coś, czy coś takiego jest serio, ale coś o tym słyszałam, ale nie wiem za bardzo na ten temat. Ale że jest coś takiego, co chroni artystę przed tym, żeby nie dostał, żeby nie dostał właśnie jakichś pozwów, jeżeli użyje kogoś w tym, nie?
Jak? Godność
Nie wiem, ale się wypowiem. Chodziło mi o to, żeby zapytać was, czy jest coś takiego, bo coś o tym słyszałam, więc się zapytałam, z czym masz kurwa problem? Święta idą, wrzuć kurwa na luz swoją skrzynię biegów kurwa w dupie, dobra?